Witajcie, przyjaciele. Czy zastanawialiście się kiedyś, czy elektrony naprawdę się kręcą? To intrygujące pytanie prowadzi nas w samo serce mechaniki kwantowej, zgłębiając fundamentalne aspekty fizyki cząstek elementarnych i dziwne zachowanie cząstek subatomowych. Od spinu kwantowego elektronów po tajemnicę kwantowej dziwności, ten film zabierze Was w pouczającą podróż po cudach świata kwantów. Odsłonimy złożone koncepcje, czyniąc je zrozumiałymi dla każdego, od nowicjuszy po zaawansowanych. Przygotujcie się na odkrycie prawdy kryjącej się za spinem elektronów i fascynujących zjawisk, które rządzą naszym wszechświatem. Zrozumienie natury elektronów i ich spinu to jedno z kluczowych wyzwań mechaniki kwantowej. Elektrony to fundamentalne cząstki, które tworzą atomy, a te z kolei budują całą materię we wszechświecie. W przeciwieństwie do większych obiektów, które możemy obserwować bezpośrednio, elektrony są niewiarygodnie małe i zachowują się w sposób trudny do pojęcia. Jednym z najbardziej zagadkowych aspektów ich zachowania jest ich spin. Spin to fundamentalna właściwość elektronów, podobnie jak ładunek i masa. Jednak w przeciwieństwie do ładunku i masy, spin nie odpowiada żadnemu widzialnemu ruchowi. Jest to wewnętrzna forma momentu pędu, która istnieje nawet wtedy, gdy elektron jest w spoczynku. Ta koncepcja jest sprzeczna z intuicją, ponieważ w naszym codziennym doświadczeniu kojarzymy spin z obiektami obracającymi się wokół osi. Jednak w świecie kwantów spin jest czysto mechaniką kwantową, która nie ma klasycznego odpowiednika. Aby zrozumieć spin elektronu, musimy zagłębić się w zasady mechaniki kwantowej. Mechanika kwantowa to dział fizyki, który zajmuje się zachowaniem cząstek na poziomie atomowym i subatomowym. Jedną z podstawowych zasad mechaniki kwantowej jest dualizm korpuskularno-falowy, który mówi, że cząstki, takie jak elektrony, wykazują zarówno właściwości falowe, jak i cząsteczkowe. Ten dualizm jest kluczowy dla zrozumienia spinu elektronu. Na początku XX wieku fizycy byli zdumieni zachowaniem elektronów w atomach. Odkryli, że elektronów nie da się w pełni opisać za pomocą fizyki klasycznej, co doprowadziło do rozwoju mechaniki kwantowej. Jednym z kluczowych odkryć było to, że elektrony mają właściwość zwaną spinem, która może przyjmować wartości plus 1, 2 lub 1, 2. Odkrycia tego dokonano dzięki eksperymentom, w których mierzono właściwości magnetyczne elektronów.
Spin elektronu jest ściśle powiązany z magnetyzmem. Kiedy elektrony się poruszają, wytwarzają pole magnetyczne. Na to pole magnetyczne może wpływać spin elektronu. W rzeczywistości spin elektronu przyczynia się do ogólnego momentu magnetycznego atomu. Dlatego materiały z niesparowanymi elektronami, takie jak żelazo, wykazują silne właściwości magnetyczne. Pojęcie spinu jest również kluczowe dla zrozumienia zasady Pauliego. Zasada ta mówi, że żadne dwa elektrony w atomie nie mogą mieć tego samego zestawu liczb kwantowych. Innymi słowy, każdy elektron w atomie musi zajmować unikalny stan kwantowy. Uwzględnienie spinu w stanie kwantowym elektronu pomaga wyjaśnić strukturę układu okresowego pierwiastków i zachowanie atomów w reakcjach chemicznych. Jednym z najbardziej fascynujących aspektów spinu elektronu jest jego rola w splątaniu kwantowym. Splątanie kwantowe to zjawisko, w którym cząstki łączą się ze sobą w taki sposób, że stanu jednej cząstki nie da się opisać niezależnie od stanu drugiej. Kiedy dwa elektrony są splątane, spin jednego elektronu jest bezpośrednio powiązany ze spinem drugiego, bez względu na to, jak daleko od siebie się znajdują. Zjawisko to zostało zweryfikowane eksperymentalnie i ma głębokie implikacje dla naszego rozumienia wszechświata. Badanie spinu elektronu doprowadziło do licznych postępów technologicznych. Na przykład dziedzina spintroniki wykorzystuje spin elektronów do opracowywania nowych typów urządzeń elektronicznych. W przeciwieństwie do tradycyjnej elektroniki, która opiera się na ładunku elektronów, spintronika wykorzystuje spin do przechowywania i przetwarzania informacji. Stwarza to potencjał do tworzenia szybszych, wydajniejszych i bezpieczniejszych form przechowywania i przetwarzania danych. Naukowcy stosują kilka technik pomiaru i manipulowania spinem elektronu, począwszy od eksperymentu Sterna-Gerlacha. W eksperymencie tym wiązka elektronów przechodzi przez niejednorodne pole magnetyczne, które oddziałuje z momentami magnetycznymi elektronów spowodowanymi ich spinem. Powoduje to rozszczepienie wiązki na dwie oddzielne ścieżki odpowiadające stanom spin-up i spin-down. Wykrywając, którą ścieżką poruszają się elektrony, naukowcy mogą zmierzyć ich spin. Elektronowy rezonans spinowy, ESR, znany również jako elektronowy rezonans paramagnetyczny, EPR, to kolejna ważna technika. W ESR próbka zawierająca niesparowane elektrony jest umieszczana w silnym polu magnetycznym i wystawiana na działanie mikrofal. Pole magnetyczne powoduje rozszczepienie spinów elektronów na różne poziomy energetyczne.
Gdy energia mikrofal odpowiada różnicy energii między tymi poziomami, elektrony absorbują promieniowanie i przechodzą między stanami spinowymi. Mierząc tę absorpcję, naukowcy mogą określić stany spinowe i inne właściwości elektronów. Jądrowy rezonans magnetyczny, NMR, jest zazwyczaj stosowany do badania jąder atomowych, ale może również dostarczyć informacji o spinie elektronu. W NMR próbka jest umieszczana w polu magnetycznym i wystawiana na działanie fal radiowych. Pole magnetyczne powoduje ustawienie spinów jądrowych na różnych poziomach energetycznych, a otaczające elektrony tworzą małe lokalne pola magnetyczne, które wpływają na te spiny jądrowe. Analizując sygnały NMR, naukowcy mogą wnioskować o szczegółach dotyczących otoczenia spinowego elektronu. Skaningowa mikroskopia tunelowa STM pozwala naukowcom obrazować i manipulować pojedynczymi atomami i cząsteczkami na powierzchniach. Ostra metalowa końcówka jest zbliżana do powierzchni i przykładane jest napięcie między końcówką a powierzchnią. Elektrony tunelują między końcówką a powierzchnią, tworząc prąd tunelowy, który jest wrażliwy na stan spinowy elektronów. Precyzyjnie kontrolując położenie i napięcie końcówki, naukowcy mogą manipulować stanami spinowymi pojedynczych elektronów i badać ich wpływ na różne materiały. Techniki optyczne, takie jak obrót Faradaya i obrót Kerra, polegają na przepuszczaniu światła spolaryzowanego przez materiał z niesparowanymi elektronami lub odbijaniu go od powierzchni. Oddziaływanie światła ze spinami elektronów powoduje obrót polaryzacji światła. Mierząc ten kąt obrotu, naukowcy mogą uzyskać informacje o stanach spinowych elektronów w materiale. Obrazowanie metodą rezonansu magnetycznego, MRI, szeroko stosowane w medycynie, również ma swoje korzenie w pomiarach spinu elektronu. MRI wykorzystuje silne pola magnetyczne i impulsy o częstotliwości radiowej do tworzenia szczegółowych obrazów wnętrza ludzkiego ciała. Zasady leżące u podstaw MRI są podobne do zasad NMR, a zrozumienie spinu elektronu ma kluczowe znaczenie dla prawidłowej interpretacji danych MRI. Aby manipulować spinem elektronu, naukowcy często wykorzystują pola magnetyczne i prądy elektryczne. Pola magnetyczne mogą ustawiać lub odwracać spin elektronów, podczas gdy prądy elektryczne mogą tworzyć prądy spolaryzowane spinowo, w których większość elektronów ma tę samą orientację spinu. Takie prądy spolaryzowane spinowo są niezbędne w spintronice, gdzie spin elektronów jest wykorzystywany do przechowywania i przetwarzania informacji.
Kropki kwantowe to maleńkie cząstki półprzewodnikowe, które ograniczają elektrony we wszystkich trzech wymiarach przestrzennych, tworząc dyskretne poziomy energetyczne. Przykładając pola elektryczne i magnetyczne do kropek kwantowych, naukowcy mogą precyzyjnie kontrolować stany spinowe elektronów w ich obrębie. Ta kontrola sprawia, że kropki kwantowe są obiecującą platformą do opracowywania komputerów kwantowych i innych zaawansowanych technologii. Techniki laserowe są również wykorzystywane do kontrolowania spinu elektronu. Światło spolaryzowane kołowo, w którym pole elektryczne światła obraca się ruchem kołowym, może selektywnie wzbudzać elektrony o określonym stanie spinowym. Dostosowując polaryzację światła, naukowcy mogą kontrolować stany spinowe elektronów w materiale, co pozwala na szczegółowe badania dynamiki i oddziaływań spinowych. Podsumowując, pomiar i manipulacja spinem elektronu są fundamentalnymi aspektami współczesnej fizyki i technologii. Techniki te pozwalają naukowcom odkrywać nowe informacje na temat zachowania elektronów i natury mechaniki kwantowej, torując drogę przyszłym innowacjom technologicznym. Mechanika kwantowa ze swoimi dziwnymi i sprzecznymi z intuicją zasadami rodzi wiele pytań filozoficznych, które podważają nasze rozumienie rzeczywistości. W szczególności koncepcja spinu elektronu wysuwa na pierwszy plan kilka głębokich kwestii filozoficznych. Jednym z najbardziej intrygujących pytań jest natura samej rzeczywistości. W fizyce klasycznej obiekty mają dobrze zdefiniowane właściwości, takie jak położenie i pęd. Jednak w mechanice kwantowej cząstki, takie jak elektrony, nie mają określonych właściwości, dopóki nie zostaną zmierzone. Rodzi to pytanie, jaka jest natura rzeczywistości przed pomiarem? Czy istnieje obiektywna rzeczywistość niezależna od naszych obserwacji, czy też nasze pomiary w jakiś sposób powołują rzeczywistość do istnienia? Kolejne pytanie filozoficzne dotyczy natury determinizmu. Fizyka klasyczna działa w oparciu o zasadę determinizmu, zgodnie z którą przyszły stan układu można przewidzieć z całą pewnością, jeśli znany jest stan obecny. Natomiast mechanika kwantowa ma charakter probabilistyczny. Wyniki pomiarów nie są deterministyczne, ale opisane są przez prawdopodobieństwa. Rodzi to pytanie, czy wszechświat jest z natury przypadkowy? Jeśli tak, to co to oznacza dla koncepcji wolnej woli i przewidywalności przyszłych zdarzeń? Wyzwania filozoficzne stawia również koncepcja superpozycji, w której cząstki mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie.
Splątanie, kolejny kamień węgielny mechaniki kwantowej, sugeruje, że cząstki mogą być ze sobą powiązane w taki sposób, że stan jednej cząstki natychmiast wpływa na stan drugiej, niezależnie od odległości między nimi. Zjawisko to, nazwane przez Einsteina upiornym działaniem na odległość, podważa nasze rozumienie przyczynowości i lokalności. Rodzi to pytanie, w jaki sposób informacja może być przekazywana natychmiast i czy istnieje głębszy poziom rzeczywistości, którego jeszcze nie rozumiemy. Rola obserwatora w mechanice kwantowej to kolejna głęboka kwestia filozoficzna. Sama interpretacja mechaniki kwantowej jest przedmiotem poważnej debaty filozoficznej. Istnieje kilka interpretacji, z których każda ma swoje własne implikacje dla naszego rozumienia rzeczywistości. Na przykład interpretacja kopenhaska sugeruje, że funkcja falowa reprezentująca układ kwantowy zapada się do określonego stanu po dokonaniu pomiaru. Natomiast interpretacja wielu światów zakłada, że wszystkie możliwe wyniki pomiaru kwantowego rzeczywiście zachodzą, każdy w oddzielnym, równoległym wszechświecie. Pytania filozoficzne stawiane przez mechanikę kwantową i spin elektronu są głębokie i daleko idące. Podważają nasze tradycyjne koncepcje rzeczywistości, determinizmu, przyczynowości i roli obserwatora. W przyszłości wykorzystanie spinu elektronu może zrewolucjonizować różne dziedziny technologii. Jedną z ekscytujących dziedzin jest informatyka kwantowa. W przeciwieństwie do komputerów klasycznych, które wykorzystują bity do przetwarzania informacji w postaci binarnej 0 i 1, komputery kwantowe wykorzystują kubity. Kubity mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie dzięki zasadom superpozycji i splątania. Spin elektronu może być wykorzystany do tworzenia kubitów, które mogą wykonywać złożone obliczenia znacznie szybciej niż komputery klasyczne. Mogłoby to doprowadzić do przełomów w kryptografii, rozwiązywaniu problemów optymalizacyjnych i symulacjach struktur molekularnych, które są kluczowe dla odkrywania leków i materiałoznawstwa. Spintronika to kolejna obiecująca dziedzina, która mogłaby skorzystać na spinie elektronu. Tradycyjna elektronika opiera się na ładunku elektronów w celu przesyłania i przechowywania informacji. Spintronika natomiast wykorzystuje spin elektronów, co może zwiększyć szybkość i wydajność urządzeń elektronicznych. Urządzenia spintroniczne mogą charakteryzować się niższym zużyciem energii i generować mniej ciepła w porównaniu z konwencjonalną elektroniką.
Mogłoby to doprowadzić do powstania mocniejszych i bardziej energooszczędnych komputerów, smartfonów i innych urządzeń cyfrowych. Przechowywanie danych to kolejny obszar, w którym spin elektronu może mieć znaczący wpływ. Obecne technologie przechowywania danych, takie jak dyski twarde i dyski półprzewodnikowe, opierają się na właściwościach magnetycznych materiałów. Manipulując spinem elektronu, naukowcy mogą opracować nowe rodzaje urządzeń pamięci, które będą szybsze, trwalsze i będą mogły przechowywać więcej danych. Na przykład pamięć MRAM, Magnetic Random Access Memory, wykorzystuje spin elektronu do przechowywania danych i ma potencjał, aby zastąpić tradycyjną pamięć RAM i pamięć flash. Technologia medyczna również mogłaby skorzystać na wykorzystaniu spinu elektronu. Techniki takie jak obrazowanie metodą rezonansu magnetycznego, MRI, już teraz opierają się na zasadach związanych ze spinem. Przyszłe technologie mogą wykorzystywać czujniki oparte na spinie do wykrywania chorób na wcześniejszym etapie, zapewniając dokładniejszą diagnostykę i lepsze możliwości leczenia. Ponadto zrozumienie i kontrolowanie spinu elektronu może doprowadzić do opracowania nowych metod namierzania i niszczenia komórek nowotworowych, zwiększając skuteczność leczenia. Technologie komunikacyjne również mogłyby zostać zmienione dzięki spinowi elektronu. Komunikacja kwantowa wykorzystuje zasady mechaniki kwantowej, w tym splątanie, do tworzenia bezpiecznych kanałów komunikacyjnych, które są odporne na podsłuchiwanie. Wykorzystując spin elektronu, naukowcy mogą opracować sieci kwantowe, które umożliwią bezpieczną i natychmiastową komunikację na duże odległości. Mogłoby to zrewolucjonizować sposób przesyłania informacji i zapewnić prywatność i bezpieczeństwo danych. W dziedzinie energetyki spin elektronu może doprowadzić do opracowania bardziej wydajnych sposobów wytwarzania i magazynowania energii. Materiały i urządzenia oparte na spinie mogłyby poprawić wydajność ogniw słonecznych i baterii, zmniejszając naszą zależność od paliw kopalnych i promując zrównoważone źródła energii. Na przykład materiały spintroniczne mogłyby zostać wykorzystane do opracowania paneli słonecznych nowej generacji, które będą wydajniej przetwarzać światło słoneczne na energię elektryczną. Eksploracja kosmosu również mogłaby skorzystać na postępie w technologiach opartych na spinie elektronu.
Czujniki kwantowe wykorzystujące spin elektronu mogłyby zapewnić dokładniejsze pomiary pól grawitacyjnych, pól magnetycznych i innych zjawisk fizycznych. Mogłoby to zwiększyć naszą zdolność do nawigacji i eksploracji kosmosu, prowadząc do nowych odkryć dotyczących naszego wszechświata. Przyszłość technologii wykorzystujących spin elektronu jest niezwykle obiecująca. Od informatyki kwantowej i spintroniki po postępy w medycynie i bezpieczną komunikację, potencjalne zastosowania są rozległe i przełomowe. W miarę jak naukowcy będą odkrywać tajemnice spinu elektronu i opracowywać nowe sposoby jego kontrolowania, możemy spodziewać się przełomowych innowacji, które ukształtują przyszłość technologii i poprawią nasze życie na niezliczone sposoby. Dziękujemy za dołączenie do nas w tej podróży przez świat spinu elektronu. Prosimy o polubienie, komentowanie i udostępnianie filmu, a także o subskrybowanie kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów.